Giełda to nie jest miejsce do inwestowania, tylko taki bezlitosny mechanizm transferu pieniędzy od niecierpliwych do cierpliwych. No i wiem, że wszyscy wmawiają ci, że musisz reagować na każdy news o inflacji, czy o stopach procentowych, czy stopy procentowe spadną o 25 punktów bazowych, czy 50 punktów bazowych. Tutaj trzeba podejmować decyzję. To jest oczywiście bullshitem. Jeżeli chodzi o dużych graczy, oni grają w zupełnie inną grę, czyli kiedy ty panikujesz i ratujesz swoje resztki, oni tak naprawdę wtedy bardzo często wychodzą na zakupy i dziś odkryję przed tobą takie karty, pokażę ci, jak stworzyć taki plan na zimno, który sprawi, że przestaniesz być ofiarą nagłówków, no i zaczniesz myśleć jak właśnie tacy duzi gracze, dlatego że to oni w dużej mierze bardzo fajnie potrafią zarabiać na rynku i warto, żebyśmy patrzyli też w taki sposób właśnie jak oni, bo biorąc pod uwagę media, biorąc pod uwagę nagłówki, one często mówią o krachu, o wojnie, o jakiejś tragedii, o tym, że zaraz będą przepotężne spadki i to się sprzedaje, bardzo dobrze się sprzedaje. Prawda jest jednak taka, że rynki w długiej perspektywie rosną i to powinno zawsze nam przyświecać, w jaki sposób tak naprawdę zarabiać na giełdzie i jak patrzeć właśnie na rynki, biorąc też właśnie pod uwagę to, co przed chwilą powiedziałem, czyli to, że media bardzo często te nastroje negatywne, te takie negatywne emocje podkręcają. O tym właśnie w dzisiejszym odcinku. Zanim do tego przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma XTB, czyli broker, ale taki, który do 100 tysięcy euro nie pobiera żadnej prowizji za sprzedaż ani kupno akcji. No i XTB wypuściło raport prognozy rynkowe na 2026 rok. Eksperci XTB określili, co według nich może wydarzyć się w tym 2026 roku. Link do pobrania tego raportu jest w opisie filmu. Oczywiście raport jest bezpłatny. Przypominam, że jeżeli będziesz chciał założyć konto, to z kodem KONRAD pisane dużymi literami będziesz miał dostęp do kursu dla początkujących inwestorów. A drugim partnerem dzisiejszego odcinka jest Investing Pro, które ma właśnie ofertę Cyber Monday. Uzyskaj rabat 55% i ekstra specjalny rabat ze względu na to, że kupisz z mojego linka, który jest w opisie filmu, a Investing Pro daje nam coś takiego jak wybór akcji przez AI. Sztuczna inteligencja wybiera akcje, które ze założenia mają bić rynek. Nikt nam nie da gwarantowanej stopy zwrotu, ale do tej pory wygląda to bardzo dobrze i co miesiąc są te akcje inne. Tam też jest opis, dlaczego właśnie te akcje zostały dodane, dlaczego zostały usunięte. Mamy dostęp do portfeli miliarderów, czyli wiemy, co Warren Buffett, Bill Gates na przykład mają w swoich portfelach. Mamy też dostęp do Warrena AI, czyli sztuczna inteligencja, która ma w sobie wszystkie dane Investing Pro, dzięki czemu możemy zapytać o sytuację techniczną, fundamentalną jakiejś spółki, o porównanie tej spółki do innych, możemy zapytać tak naprawdę o wszystko. Jeżeli chodzi o Investing, oni mają dwa plany, Pro i Pro Plus. Jakie są różnice między tymi planami? Właśnie w tym momencie widzisz to na ekranie. Ja korzystam z Investing Pro Plus. A my wrócimy sobie do naszego dzisiejszego tematu. No właśnie ze względu na to, że warto nie być tym gościem, który finansuje premię swojemu brokerowi. Właśnie ze względu też na to, że jeżeli i tak jesteśmy na tej giełdzie, no to biorąc pod uwagę takie szybkie ruchy, czyli to, że skupujemy, sprzedajemy, to może nie być najlepsza taktyka dla nas, a z kolei takie trzymanie, bycie cierpliwym, to już może być coś interesującego i w jaki sposób właściwie to mamy zrobić. No biorąc pod uwagę giełdę, no to to jest taki mechanizm transferu od kapitału od niecierpliwych do cierpliwych. I tutaj bardzo często właśnie słyszymy, że inwestorzy indywidualni są dawcami kapitału, także wchodzą na górce, a uciekają na dołku. No i z drugiej strony można usłyszeć takie bardzo słynne powiedzenie: kupuj, gdy leje się krew. Ale moim zdaniem nie do końca jest to prawdziwe powiedzenie, albo inaczej, wiele osób źle je rozumie. Ze względu na to, że kupuj, gdy leje się krew, ktoś może zrozumieć tak, że mamy spadki, no to od razu trzeba kupować. No niekoniecznie, to nie jest tak, że jeżeli masz jakąś gotówkę, to musisz szybko ją ładować w momencie, kiedy rzeczywiście mamy spadki, bo może być tak, że te spadki się pogłębią i to mocno się pogłębią. No kupuj, gdy leje się krew, ktoś mógł to powiedzieć na koniec lutego 2022 roku, wtedy kiedy Rosja najechała na Ukrainę i rzeczywiście były bardzo mocne spadki na koniec tego lutego. Tylko prawda jest taka, że te spadki trwały do października. Więc gdyby ktoś kupił wtedy, w tym lutym 2022 roku, albo nawet na początku marca, no to rzeczywiście kupiłby dużo taniej niż to, co było jeszcze kilka tygodni temu. Ale biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się dalej, no to mieliśmy do czynienia z tym, że te spadki trwały dalej. I tutaj jedna ważna rzecz do tego powiedzenia kupuj, gdy leje się krew. Ono jest słuszne, ale nie kupujemy za wszystko. To nie jest tak, że my musimy wszystko w tym momencie wydać. Tylko bardziej to jest tak, że jeżeli widzisz jakieś spadki, a masz spółki, które chcesz mieć dalej w portfelu, chcesz je dalej trzymać, no to oczywiście warto je dokupić. Ale musisz mieć świadomość, że one mogą dalej spadać, więc warto mieć tę gotówkę po to, żeby dopłacać jeszcze ewentualnie, jeżeli te spadki będą mocniejsze. Czyli kupuj, gdy leje się krew, ok, ale nie na full, nie na 100%, zawsze dawaj sobie ten taki margines bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o pieniądze, no to mówiłem o tym, że one płyną bardziej właśnie do tych cierpliwych i bardzo często ten taki inwestor duży, smart money tak zwany, to są te podmioty, które potrafią być cierpliwe, czyli kiedy jest rzeczywiście źle albo wydaje się, że jest źle, bo media wszystkie mówią, że jest źle, oni bardzo często kupują. Jeżeli mamy do czynienia z jakimiś turbulencjami, no to też te duzi gracze często trzymają te akcje, nie sprzedają i to jest, myślę, ta bardzo ciekawa, ciekawa strategia, no bo tutaj biorąc pod uwagę pierwsze jakieś oznaki kryzysów, pierwsze informacje negatywne, bardzo często ten inwestor detaliczny po prostu sprzeda. I to jest, myślę, że bardzo duży błąd. Zresztą ten błąd został po części udokumentowany ze względu na to, że na giełdzie Jest taki inwestor jak Peter Lynch, to jest gość, który zarządzał funduszem Magellan. Ten fundusz Magellan, on przez 13 lat średnio osiągał stopę zwrotu 27%. Jakiś absolutny kosmos to był. Bił indeksy o 10-11% rocznie, więc naprawdę to jest GOAT inwestycji, jeżeli chodzi o Petera Lyncha. I on stwierdził, że zrobi badanie odnośnie tego swojego funduszu, jak to wygląda, jeżeli chodzi o takiego statystycznego inwestora. No bo tak naprawdę wystarczyło w ten fundusz zainwestować swoje pieniądze i trzymać, ewentualnie dopłacać i już jesteśmy fajnie zarobieni. Co się okazało? Okazało się, że statystyczny inwestor w jego funduszu tracił. Ludzie zazwyczaj kupowali w momencie, kiedy było już wysoko, a w tych momentach, kiedy były korekty albo bessy, to oni zaraz sprzedawali szybko, ze względu na to, że w mediach im mówiono tak, że jest źle, że będzie jeszcze gorzej, więc nie trzymali tych inwestycji w długim terminie, tylko kiedy były pierwsze negatywne informacje, to sprzedawali. I okazuje się, że fundusz rósł jak na drożdżach, średnio rocznie te 27%, co oznacza, że był rok, w którym mógł ten fundusz mieć 80%, mógł być rok, w którym ten fundusz miał minus 5%. To oznacza oczywiście, to nie oznacza, że 27 było zawsze za każdym razem. No i właśnie niestety, ale inwestorzy tego nie rozumieli i bardzo często sprzedawali zbyt wcześnie te akcje. I to jest taki problem inwestora indywidualnego właśnie bardzo, bardzo często. No niestety, ale my jesteśmy trochę tak zaprogramowali, tak, żeby jak najszybciej reagować. Tak naprawdę jest taki noblista Daniel Kahneman, który napisał taką książkę Pułapki myślenia i on tam właśnie opisał też to, że mamy dwa systemy w swoim mózgu. Bardzo często korzystamy z tego pierwszego systemu, czyli uciekaj albo walcz, taki emocjonalny, mocno emocjonalny, no, gdzie my w inwestycjach powinniśmy właśnie korzystać z tego drugiego. Pytanie, jak z tego drugiego rzeczywiście skorzystać. O tym sobie za chwilkę jeszcze porozmawiamy. Jeszcze drugim takim problemem jest to, że ból straty jest o wiele silniejszy niż radość z zysku. To się tak nazywa awersja do straty. No i niestety, ale jest to dosyć istotnym problemem właśnie w kontekście inwestycji. Mówiąc inaczej, zarobione 1000 zł cieszy nas w jakiś sposób, ale stracone 1000 zł boli nas dużo mocniej niż to zarobione 1000 zł cieszy. Więc tutaj nie mamy tego równomiernie rozłożonego. I to są te problemy takiego inwestora indywidualnego i bardzo często ta droga wygląda tak, że jeżeli mamy jakieś wzrosty, no to taki inwestor wchodzi, później mamy jakieś kolejne wzrosty i on myśli, czy wziąć zyski te małe, czy nie wziąć zyski, no ale jak już zaczyna tracić, zaczyna być jakaś korekta, bo to jest zupełnie naturalne, że na rynkach są bessy i korekty, to jest pewne w 100%, że jakieś korekty i bessy wystąpią, No i nagle się okazuje, że zaczynamy tracić. Więc najpierw to jest takie myślenie, że to tylko korekta, zaraz odbije, ale jak już te spadki sięgają 10, 20, 30%, bo takie spadki też będą na giełdy, może 40%, też to na to musimy być gotowi. No to taki inwestor myśli, że już musi ratować co się da i wychodzi w tym takim najgorszym momencie. No i oczywiście później myśli, że giełda to kasyno ze względu na to, że on stracił. No nie do końca właśnie tak jest i jeżeli trzymamy się pewnych zasad, no bo my mamy dużo ryzyk, które dostrzegamy, ale też takie, które nie dostrzegamy. To znaczy my dostrzegamy to, że na przykład jest inflacja, stopy procentowe, mamy wojnę, są różne wyniki spółek, tak, może być, że spółce coś się dzieje niekorzystnego i to czasem widzimy, ale nie widzimy takich ryzyk wewnętrznych, czyli to, że nie mamy planu. To, że co chwilę scrollujemy i patrzymy, co się dzieje na naszych inwestycjach, to też nie jest zbyt, zbyt dobre. To, że gramy z lewarem, to jest absolutny, absolutny minus i tego trzeba się jak najszybciej pozbyć. I też to, że patrzymy trochę przez pryzmat tego, że jesteśmy istotą stadną, mamy tak coś takiego jak owczy pęd, to oznacza, że jeżeli widzimy pełno nagłówków, że zaraz będzie gorzej, no to często właśnie sprzedamy ze względu na to, że obawiamy się tego, skoro wszyscy naokoło mówią, że zaraz będzie gorzej. No i pytanie, w jaki sposób wyjść z tego Matrixa, w jaki sposób przestać być frajerem, tak mówiąc w największym skrócie, największym uproszczeniu. Po pierwsze, musisz mieć plan i ten plan myślę, że też powinien być rozszerzony o pewne aspekty, bo ja często mówię o tym na filmach, że warto mieć plan na spółkę, czyli dlaczego wszedłem w jakąś spółkę, jakie są plusy, jakie są minusy, ale też pytanie, co zrobię w momencie, kiedy moja spółka spadnie 30%? Rozpisać to sobie i jak się wtedy zachowam. Czy moją strategią jest to na przykład, że dopuszczam 10% spadek i wtedy sprzedaję? Ok, może to być taka strategia, czy może to jest taka strategia, gdzie cena dla mnie nie gra większej roli i nawet jeżeli będzie spadać bez żadnych negatywnych informacji, to będę na przykład stwierdzę, że będę powiększać tę pozycję, co 2 tygodnie na przykład będę dopłacał do tego portfela, do tej spółki. Musimy mieć plan przed wejściem w tę inwestycję. Co się stanie właśnie, kiedy moja spółka spadnie o 30%. Warto sobie coś takiego zapisać, nie w momencie, kiedy już spada te 30%, bo to nie ma sensu, tylko właśnie jeszcze przed wejściem w daną spółkę. Może być właśnie na przykład spadek przez zmianę fundamentów, tak, no to wtedy powiedzmy sprzedaję. To w zależności mocno od spółki, ale warto właśnie na początku mieć plan, co zrobię, kiedy takie mocne spadki będą, a jest możliwe, że takie mocne spadki będą. Na spółkach często zdarzają się spadki 20%, 30% bez większego powodu. Tak to po prostu niestety, ale na giełdzie jest, albo stety na giełdzie jest. Też kolejna sprawa, którą warto zrobić, to odinstalować aplikację brokera. I teraz ktoś powie, zaraz, zaraz, Książak reklamuje brokera, mówi odinstalować aplikację brokera.
Ja nie mam żadnych aplikacji na telefonie finansowych, no oprócz banku, którą muszę mieć, bo muszę jakoś płacić, ale biorąc pod uwagę aplikację brokera, ona nie jest mi w ogóle potrzebna, bo ja nie wchodzę co 5 minut na notowania. Gdybym ją miał, to pewnie by mnie kusiło, żeby co chwilę wchodzić, sprawdzać, co tam się dzieje. Nie mam, więc mnie nie kusi. Jest taka książka Jamesa Cleara, Atomowe nawyki, i on tam fajnie właśnie mówi, żeby stworzyć sobie środowisko, które będzie wpływało na pozytywne nawyki i uniemożliwiało te nawyki negatywne. I on tam daje takie przykłady, że jeżeli na przykład chcemy biegać rano, to wieczorem powinniśmy wyciągnąć strój do biegania na krzesło, żeby pierwsze, co widzimy, to jest właśnie ten strój. Jeżeli chcemy zdrowie jeść, to warto nie kupować nic już do domu, czyli ta decyzja, czy chcę zdrowo jeść, czy nie, bardzo często podejmowana jest już w sklepie, tak? A jeżeli już mamy coś, to wystawmy na wierzch jakieś owoce, jakieś zdrowe rzeczy, a schowajmy jak najgłębiej te, które zdrowe nie są. I on tam podaje takie przykłady. I tutaj biorąc pod uwagę właśnie aplikację brokera, to też jest, myślę, że coś, na co warto zwrócić uwagę. Kiedy będziemy mieli zainstalowaną tę aplikację, no to siłą rzeczy łatwiej będzie nam sprawdzić niż to, gdybyśmy mieli odinstalowaną i żeby coś sprawdzić, musimy zainstalować, zalogować się, co nie jest często takie proste. Więc tutaj już utrudniamy sobie to, żeby co chwilę, co 5 minut sprawdzać, co się dzieje na giełdzie. Nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, czy sprawdzasz to co 5 minut, czy co 10 minut, czy na przykład raz na tydzień sprawdzasz, co się dzieje. Jeżeli jesteś inwestorem długoterminowym, naprawdę nie ma to większego znaczenia. Ja osobiście zazwyczaj sprawdzam raz w tygodniu, co się dzieje u mnie w portfelu. I to też trochę ze względu na moją działalność, gdyby nie, to pewnie byłoby to jeszcze rzadziej. Oprócz tego, to co ja robię i to co Tobie polecam, to jest ustalić przed albo po sesji, jakie spółki chcę kupić, jakie spółki chcę sprzedać, w jakich spółkach chcę powiększyć swoje udziały. Tutaj jeżeli widzimy wykresy i trwa właśnie sesja, to te wykresy idą w górę, w dół, no i naturalnie te emocje po prostu są większe. A na giełdzie myślę, że istotną jest to, żeby jak najmniej emocjonalnie podejmować te decyzje. Więc tutaj ja zawsze w weekend sobie siadam i myślę, co będę chciał sprzedać, co będę chciał kupić, ale równie dobre jest na przykład właśnie po sesji usiąść, zobaczyć, co tutaj się dzieje i co będę chciał kupić, co będę chciał sprzedać. Nie podejmuję decyzji w momencie, kiedy te emocje są duże, więc to jest, myślę, taka rada, która może nas trochę uspokoić, a właśnie o to chodzi, biorąc pod uwagę giełdę, tak? Czyli musimy mieć plan, musimy właśnie w tym planie też zapisać, co będzie w momencie, kiedy na przykład nasza spółka spada 20-30%. Warto odinstalować tę aplikację brokera i też ustalać po sesji albo przed, co będę robił ze swoimi pieniędzmi. No i tak naprawdę jedno jest pewne.
Że krach będzie, że jakieś załamanie na rynku będzie. Kiedy? Tego nikt nie wie. Może jutro, może za miesiąc, może za rok, może za 5 lat. Ale będzie załamanie mniejsze bądź większe. No i pytanie jest tylko jedno. Czy będziesz oddawał swoje pieniądze tym dużym graczom w momencie, kiedy będą te załamania, czy jednak przetrwasz to i dzięki temu będziesz fajnie zarabiał? No bo tutaj biorąc pod uwagę właśnie te spadki, no to jeżeli mam jakąś spółkę, która jest bardzo interesująca, a ona spada, no to warto ją dobrać do portfela po to właśnie, żeby kupić taniej dobry produkt. Tak samo jak w sklepie kupujemy tanio dobry produkt czy dobrą usługę. Wolimy kupować na promocjach. Tak samo właśnie jest na giełdzie. Napisz w komentarzu, co ty o tym myślisz, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Standardowo życzę samych zysków. Trzymaj się. Cześć.